Bardzo. Przedostatnie pytanie, pan Mazur.
Dzień dobry. No, mieliśmy tutaj do czynienia, moim zdaniem, no, prawie dwugodzinny taki spektakl ściemniania, nie mówienia o najważniejszych rzeczach, tylko mówienia dużo wodolejstwa. Ja nie wiem, pan zaprasza do siebie ludzi, do Urzędu Morskiego, do Słupska. Czy pan zdaje sobie sprawę, że jeśli mieszkańcy Ustki dowiedzą się, że na sezon letni zostanie im od znaku 233 800 metrów plaży, że do Urzędu Morskiego w Słupsku może przyjechać kilkaset mieszkańców Ustki i to wściekłych mieszkańców Ustki, bo oni stracą na tym bardzo finansowo. Bo nie mówimy o tym najważniejszym, to jest, że te państwa harmonogram wstępny jest katastrofą dla Ustki, katastrofą na okres letni. A przez 2 godziny tu jest takie gadanie o frytkach, ile kosztują w smażalni i kto zarobił, a kto nie. Także proszę się przygotować na ewentualny protest mieszkańców Ustki. To wszystko, dziękuję.
Jesteśmy
Dziękuję bardzo. To było raczej pytanie retoryczne.
na taką możliwość jesteśmy przygotowani i nie zmienia to faktu, iż jestem do dyspozycji mieszkańców.
Dziękuję bardzo.